Michale, cieszę się, że się spotykamy, tym bardziej, że umówieni jesteśmy na nagranie materiału o projekcie NEXTLOG.
Zgadza się.
NEXTLOG to tak trochę pewnie się wydaje, że to jest Next Logistics or Next Step in Logistics. Słusznie podejrzewam?
Podejrzewasz słusznie i to nie tylko na jednym wymiarze. Ta następna logistyka, nazwijmy ją w ten sposób, ma tutaj wymiar zarówno taki techniczny, jak i wymiar kształcenia kadr, które tą następną logistykę będą potrafiły obsługiwać, będą potrafiły się w niej znaleźć i będą w stanie rozwijać ją jeszcze w kolejnym kierunku.
Dobrze, czyli dwie płaszczyzny logistyki przyszłości, tak to sobie nazwijmy.
Tak jest.
No, o ile ten edukacyjny, czyli ten drugi, o którym mówiłeś, pewnie jest w miarę jasny, ale i tak do niego wrócimy. A przygotowujemy młodzież logistyczną do tego, żeby stawiła czoła wyzwaniom przyszłości, ale ten techniczny to jest pewnie ciekawszy i wymagałoby to precyzowania.
Tak, tutaj jeżeli chodzi o w ogóle ramy projektu, to w ramach tych logistyki przyszłości i tych narzędzi my wyróżniamy, tak naprawdę wyróżniamy znowu kilka kryteriów, według których dzielimy te narzędzia. I takim podstawowym są te narzędzia, które jesteśmy w stanie używać w szeroko pojętym łańcuchu dostaw, ale są też narzędzia, które stricte dedykujemy do tak zwanych inteligentnych systemów transportowych. Tak? Czyli my jako Wyższa Szkoła Logistyki w tym projekcie bardziej skupiamy się na narzędziach, które są wykorzystywane w łańcuchu dostaw. Tak? Mamy oczywiście innych partnerów.
Czyli holistyczne spojrzenie na logistykę, na to, od czego wszyscy zależymy i pewnie dzisiaj trochę utyskujemy, mówiąc o tym, że albo spowolniły łańcuchy, albo są przerwane nawet.
<clears throat> Dokładnie tak. Tak, tak. Tak, to oczywiście to temat na zupełnie, Mateuszu, inną dyskusję, prawda? <clears throat> Kto te łańcuchy przerwał i <laughs> dlaczego, prawda?
Zgadza się? I dlaczego? <laughs> I dlaczego? Oczywiście.
Natomiast skupiając się na tych narzędziach, rzeczywiście tutaj może troszeczkę wrócę do samego projektu. To jest projekt, który jest projektem międzynarodowym, tak? Czyli mamy 6 partnerów, z tego są zarówno uczelnie w tym konsorcjum, jak i firmy, które zajmują się właśnie dostarczaniem nowoczesnych technologii dla logistyki, a my jako Wyższa Szkoła Logistyki skupiamy się właśnie na tych aspektach związanych z narzędziami, które w przyszłości, ale w sumie ta przyszłość jest dzisiaj, prawda, wykorzystujemy dla potrzeb całego łańcucha dostaw. Tak?
Dobra, możemy <clears throat> powiedzieć, choć trochę uchylić rąbka tajemnicy, jakie są to narzędzia, które właśnie w tym holistycznym spojrzeniu na łańcuch dostaw są wykorzystywane?
Oczywiście, oczywiście. Oczywiście. Znowu będę mówił z perspektywy Wyższej Szkoły Logistyki, bo tym się zajmujemy.
Jasne.
My zajmujemy się głównie narzędziami analitycznymi dla analizy danych i analizy przepływów, które doświadczamy w łańcuchu dostaw. Tak? Czyli to są narzędzia, którymi my na nich się skupiamy. Tak? Czyli to są narzędzia, które można by nazwać business intelligence, to jest analiza dużych danych, to jest analiza danych pochodzących nie tylko z takiej realnej działalności systemów logistycznych, ale także z działalności sensorów, działalności maszyn. To jest analiza danych i wizualizacja przepływu materiałowego przez łańcuchy dostaw.
Czyli wieloźródłowo zbierane dane, które są integrowane, analizowane i później agregowane do takiej formy, którą jest możliwa do użycia przez pewnie menedżerów wyższego szczebla.
Tak. Zgadza się. I tutaj właśnie <clears throat> dojdę do jakby sedna sprawy, bo możemy oczywiście dyskutować o tym, czy możemy pozyskiwać dane. Odpowiedź brzmi: tak, możemy. Czy możemy te dane analizować w sposób automatyczny? Tak, możemy to robić. Natomiast moim zdaniem, z takiego mojego subiektywnego oglądu sytuacji, główny problem i główny nacisk powinien być nałożony na to, co my z tymi danymi możemy zrobić jako logistycy. Czyli ja odwołam się znowu do tytułu projektu, jaki next step możemy zrobić, ponieważ mamy bardzo dużo danych, a musimy je umieć przeanalizować. I w zasadzie znamy metody, które potrafią nam te dane zagregować, potrafią nam te dane przygotować w taki sposób, że nadają nam możliwość interpretacji. Natomiast na samym końcu tego łańcucha decyzyjnego i tak jest człowiek, i tak jest menedżer, który tą decyzję podejmuje, którą tą decyzję firmuje i za tą decyzję odpowiada. Tak?
Mam gotową zaczepkę. Czy to nie jest taki trochę jajogłowy projekt? Grupa ludzi wymyśliła sobie, że warto by było opracować projekt, przygotować projekt, który będzie dotyczył zbierania danych i tym podobnych rzeczy, a tak naprawdę trochę nikomu to nie jest potrzebne.
<laughs> Oczywiście, <laughs> oczywiście to można to tak zrozumieć, natomiast ja odpowiem absolutnie nie. Absolutnie nie, dlatego że <laughs> ja również szczególnie dlatego, że już kończymy ten projekt.
Cieszę się.
Natomiast rzeczywiście uważam, i to jest jakby taka też spostrzeżenie, które płynęło przed rozpoczęciem projektu, że jest potrzeba wśród menedżerów do tego, aby oni dowiedzieli się więcej na temat tego, jak funkcjonują te mechanizmy, jakie one dają możliwości i jakie z kolei z tego wynikają następnie w ogóle możliwości dla łańcucha dostaw. Czyli ta potrzeba była zidentyfikowana przed samym projektem, a następnie w czasie realizacji projektu prowadziliśmy też badania, które pozwoliły nam uwidocznić, co z punktu widzenia menedżerów, które z tych teoretycznie funkcjonujących rozwiązań ich zdaniem są najbardziej, takie nazwijmy to, utylitarne, potrzebne do ich codziennej pracy menedżerskiej. I my właśnie po tym etapie badań, który był w pierwszej fazie projektu, postanowiliśmy właśnie w wyniku analizy tych wyników, postanowiliśmy stworzyć materiały, stworzyć w ogóle programy przedmiotów, które będziemy wdrażali na tych uczelniach partnerskich, które skupiają się na najważniejszych właśnie tych narzędziach, tych właśnie ustaliliśmy na podstawie tych badań tak zwaną lukę kompetencyjną, czyli zestawiliśmy ze sobą, co obecnie jest dostępne, mówię tutaj o narzędziach, mówię tutaj o możliwościach analizy danych, zestawiliśmy to z programami kształcenia, które funkcjonują zarówno na uczelniach, jak i takich powiedzmy instytucjach szkoleniowych. I tutaj ta analiza była dość szeroka, dlatego że prowadziliśmy ją w oparciu o programy studiów, które funkcjonują na uczelniach tych najwyżej rangowanych na poszczególnych kontynentach, tak? No może z wyjątkiem Antarktydy, prawda? Natomiast na podstawie właśnie tych wyników ustaliliśmy, które zagadnienia są już opracowane. Muszę tutaj wspomnieć o tym, że funkcjonuje, tutaj może dla naszych widzów, że funkcjonuje mnóstwo tak zwanych OR, tak, czyli Open Educational Resources, tak, czyli mnóstwo materiałów w sieci, które są open, które są otwarte, które można nieodpłatnie korzystać.
Nieodpłatnie korzystać, czerpać z wiedzy, która jest tam zgromadzona.
<clears throat> Dokładnie, to jest w ogóle wielka rzecz internetu, że tak naprawdę mamy dostęp do materiałów, które są, nie wiem, w Berkeley, które są w Harvardzie i tak dalej. Wiadomo, to nie są wszystkie <laughs> materiały, którymi oni dysponują, tak? Natomiast jest to pewna taka próbka, tak? Do której można dotrzeć.
Jeżeli pozwolisz, to przerwę ci.
Tak.
Rozumiem, że udowodniłeś nam właśnie, że nie jest to zupełnie teoretyczny konstrukt, ale konstrukt pomyślany bardzo praktycznie, więc ponieważ wspomniałeś już studentów, a wcześniej na początku rozmowy mówiliśmy o tych dwóch wymiarach, i tym wymiarze technicznym, i wymiarze edukacyjnym, to zapytałbym wprost, jaki zysk będzie miał z realizacji, wdrożenia wyników tego projektu biznes?
Biznes będzie miał, tak naprawdę jest to, biznes jest, nazwijmy to takim beneficjentem końcowym, tak? Dlatego, że tym, nazwijmy beneficjentem pierwszego stopnia, czy pierwszego rzędu, są oczywiście uczelnie, które wdrażają do swoich programów kształcenia programy, które my opracowaliśmy w projekcie NEXTLOG i które zawierają właśnie te treści, które stanowiły pewną lukę, czyli nie mogliśmy znaleźć materiałów z tego względu, z tego tematu, ale w wyniku badań przedsiębiorstw przeprowadzonych w trzech krajach, czyli w Grecji, Słowenii i w Polsce, tutaj próba ponad 120 przedsiębiorstw, które wzięły udział w tym badaniu, uczelnie wdrażają programy, nazwijmy to zasypujące te luki, które zidentyfikowaliśmy. Do tego przygotowaliśmy również materiały, które pozwalają prowadzić te przedmioty zgodnie z tymi programami. A zatem efektem końcowym, wiem, że to brzmi dziwnie, ale efektem końcowym jest absolwent, który posiada te kompetencje, które są po pierwsze przez biznes pożądane i są to kompetencje, których, nazwijmy to, ciężko szukać na rynku. Tak?
Czyli z jednej strony absolwent będzie Kustoszem tej wiedzy, którą zdobędzie, ale jest, rozumiem, też szansa, a być może nawet założenie, że będzie jej multiplikatorem po rozpoczęciu pracy w organizacji.
Tak. Oczywiście. Oczywiście, że tak, dlatego że mamy świadomość tego, jak szybko zmieniają się pewne szczególnie narzędzia, tak? Bo metody rozumiane jako sposoby postępowania, one w miarę są stabilne, prawda? Czyli my też kładziemy nacisk na to w projekcie, aby kształcić oczywiście metodycznie, czyli zgodnie z metodyką nauczania, ale także kształcenie metod, czyli pewnego sposobu rozumowania i tego sposobu wykorzystywania danych. Natomiast samo już
Czyli, przepraszam, trochę czym skorupka za młodu.
dokładnie tak, dlatego że <clears throat> nie ma sensu uczyć dokładnie poszczególnych oprogramowań i tak dalej, dlatego że one w zasadzie są do siebie podobne. To trochę tak jak z jazdą samochodem, prawda?
Ale też ewoluują, prawda, w czasie, to nie jest stała.
Oczywiście, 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 że tak. To dam jeszcze raz, wrócę do tego przykładu, że jeżeli nauczysz się jeździć jednym samochodem, to prawdopodobnie ułożenie różnych przycisków i tak dalej, no potrzebujesz na to 15 minut, prawda, i jedziesz innym samochodem równie sprawnie, prawda? A im nowszym jedziesz modelem, tym pewnie łatwiej ci się go prowadzi. I podobnie jest z oprogramowaniem.
A na końcu już w ogóle nie będziemy prowadzić tych, prawda?
O, to zależy kto, ja uwielbiam, w związku z czym na pewno będę wyłączał tą opcję.
Okej.
Natomiast rzeczywiście my skupiliśmy się na tym podejściu takim metodycznym i dlatego, że uważamy, że takie podejście jest o wiele bardziej efektywne. Tak? Musimy nadać ludziom pewnych kompetencji bardzo szerokich, bo my nie chciałbym, żebyśmy spłaszczyli tą dyskusję tylko do takiego, powiedzmy, operatora, czyli tych kompetencji osoby, która będzie związana z operowaniem jakimiś programami, dlatego że my te kompetencje łańcucha dostaw NEXTLOG rozumiemy zdecydowanie szerzej. Tak? Te kompetencje, o których przed chwilą powiedziałem, to jest, no i chciałbym tutaj w ten sposób tego kwantyfikować, no ale nazwijmy, że to jest 1/6 tego tortu tych kompetencji, które dostarczamy, bo mamy świadomość tego, że sama analityka, ona w sumie nic nie daje dopóty, dopóki jest w głowie jednej osoby, prawda? To cały czas jest w głowie jednej osoby i nie ma to przełożenia na biznes, nie ma to przełożenia na operację. Tak? W związku z czym my w tym torcie kompetencji, które stworzyliśmy w ramach projektu NEXTLOG, zidentyfikowaliśmy także zupełnie inne obszary kompetencyjne, których też przydatność, istotność zbadaliśmy w tych badaniach, które opracowaliśmy. Tak? I tutaj chciałbym szczególnie zwrócić uwagę na tak zwane kompetencje komunikacji, tej komunikacji zewnętrznej, ale także wewnątrz organizacji, tej komunikacji międzyludzkiej, ale także kompetencje związane z zarządzaniem. Tak? I tutaj szczególnie mieliśmy na myśli kompetencje związane z zarządzaniem, rozumiane jako kompetencje takiego myślenia przyczynowo-skutkowego i myślenia też długofalowego. Nie chciałbym tutaj z premedytacją nie używam słowa strategicznego, tak, bo tutaj można interpretować w różny sposób, natomiast raczej myślę tutaj o takim podejściu do biznesu w sposób długofalowy. Tak? I to też są umiejętności i kompetencje osób, które naszym zdaniem cechują dobrych menedżerów łańcuchów dostaw przyszłości.
Czyli to trochę tak, że chcemy uniknąć poprzez edukację, chcemy uniknąć takich sytuacji, o których czasami można usłyszeć. W organizacji menedżer oczekuje regularnego generowania raportów, pracownicy je generują, później z tymi danymi nic się nie dzieje, oprócz pewnej pracochłonności związanej z przygotowaniem tego typu dokumentów.
Mhm.
Rozumiem, że chodzi też o wprowadzenie pewnej przejrzystości. Jakie dane zbieramy, co wynika z tego zbierania, jakie są wyniki tych raportów w różnych biznes unitach i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie tak. I dodam jeszcze jeden krok, bo to, o czym powiedziałeś, jest jakby takim krokiem, który nazywamy krokiem klasycznym, prawda? Czyli zbieramy te dane, analizujemy je i natomiast dalej jest coś, co jest naszym zdaniem i też moim zdaniem jest znacznie trudniejsze. Czyli teraz trzeba wyciągnąć z tego wniosek, podjąć decyzję i uwaga, uwaga, tą decyzję trzeba zakomunikować członkom organizacji, a trzeba ją wdrożyć, prawda? I trzeba to wdrożenie, które będzie miało miejsce, trzeba to wdrożenie utrzymać. Co to znaczy? Że trzeba ten nowy sposób działania z wykorzystaniem tych wszystkich dobrodziejstw, o których powiedzieliśmy, kontynuować w organizacji.
Wszyscy wiemy, że istnieje coś takiego jak lęk przed zmianą. Czy myślisz, że taka edukacja, o której mówimy, wprowadzenie do treści nauczania tych wątków, o których tutaj sobie rozmawiamy, czy zmniejszy ten strach przed tą zmianą związaną ze wzrostem znaczenia danych i ich analizy w organizacjach logistycznych?
Bardzo byśmy chcieli, Mateuszu, dlatego że lęk przed zmianą to jest moim zdaniem jedno, tak? Bo to jest lęk przed zmianą rozumiany jako lęk przed zmianą, przynajmniej ja to tak rozumiem, jest to lęk rozumiany przed zmianą jakąkolwiek zmianą, tak? I tutaj możemy oczywiście odnieść się do naszych personalnych czy osobistych doświadczeń, lęk przed zmianą miejsca zamieszkania, przed zmianą pracy. Natomiast lęk organizacyjny przed zmianą polega na zmianie sposobów działania w organizacji, być może na mojej pozycji w tej organizacji, prawda, ona zostanie zmieniona. To jest jeden rodzaj lęku. Natomiast w przypadku, kiedy mówimy o takich nowych trendach, które identyfikujemy w łańcuchu dostaw, jest także lęk przed pracą z maszyną, prawda? I tutaj identyfikujemy ten lęk w dwóch wymiarach znowu, tak? Czyli jeden wymiar to jest lęk przed pracą z maszyną, rozumianą jako praca z maszyną, tak? Gdybyśmy teraz, ja bym dyskutował tutaj z robotem Mateuszem Wilińskim, prawda? Czyli bezpośrednio z nim pracuję, wchodzę z nim w interakcję, prawda? A to jest jakby jeden lęk. Natomiast drugi lęk to jest podejmowanie decyzji w oparciu o dane, które pochodzą z sensorów, one pochodzą skądś, prawda? One są odhumanizowane, tak? Czyli dane,
Nikt nie spisał tego na kartce, nie chodził z termometrem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
nikt nie przygotował tabelki, prawda? Dokładnie tak, one pochodzą nawet nie wiem skąd, prawda? Znaczy, wiem obszarowo skąd pochodzą, tak? Natomiast mam je.
Ale mam, po prostu mam, tak?
I teraz To jest kwestia zaufania do danych, to jest kwestia także przekonania się do tego, że być może w przyszłości część tych decyzji będzie całkowicie zautomatyzowana. Tak?
Czyli, przepraszam, przerwę ci, to jest, trochę poruszamy się w obszarze, który oznaczają słynne skróty H2M, H2H i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak,
To się zmienia, prawda? Bo już nie ma relacji, czy będzie być może mniej relacji człowiek-człowiek, a człowiek-maszyna, będzie ich coraz więcej, być może nawet w pewnym momencie zaczną dominować.
tak, tak. Oczywiście to tej dominacji to jest zupełnie inna dyskusja, natomiast pytanie, czy maszyny nad nami już nie dominują, prawda?
Mhm.
No zobaczmy, jak wyglądają linie produkcyjne, prawda?
Mhm.
Zobaczmy, jaka tam jest rola człowieka. Natomiast jeżeli chodzi o ten aspekt, którym my się interesujemy, bo my oczywiście na uczelniach nie kształcimy bezpośrednio operatorów maszyn, tak, prawda? Bo to jest jednak inna domena nauczania. Raczej staramy się tutaj myśleć o ludziach, które stanowią ten poziom kierowniczy w organizacji, tak? I jeżeli chodzi o te osoby, to tutaj jest zupełnie inny problem współpracy człowieka z maszyną. To jest jakby oddanie części autonomii decyzyjnej, być może, tak? Czy ukierunkowanie na to, na oddanie części autonomii decyzyjnej algorytmowi na przykład, prawda?
Algorytmowi?
Algorytmowi i pewna zmiana myślenia, to znaczy zmiana z takiego kierunku, to nie jest źle, że algorytm za mnie podejmuje decyzję.
To jest wygodnie?
A to jest wygodnie, dlatego że daje mi pole do podejmowania decyzji, których algorytm nie umie podjąć. Zakładamy, że mimo wszystko nasz wiedza...
Czyli robię ważniejsze rzeczy niż te, które potrafi zrobić algorytm.
Dokładnie tak.
Mam na to czas.
Mam na to czas.
Mhm.
I zakładamy, i zapewne tak jest, i to pewnie się nigdy nie zmieni, tak, że to, co mamy w głowie, to doświadczenia, które zebraliśmy, to jak działamy, jak czujemy organizację, bo musimy czuć organizację nie tylko na tym aspekcie. Dzisiaj bardzo mocno skupiliśmy się na technikaliach, tak, ale organizacja to też przecież ludzie, prawda? To oni koniec końców muszą te zadania wykonać, prawda?
Przede wszystkim nawet.
I tutaj stoimy na stanowisku, że rzeczywiście ta energia menedżerów, to i doświadczenie powinno być bardziej ukierunkowane na zespół, na wdrażanie tych rozwiązań, dzięki czemu te odciążenie menadżera od podejmowania decyzji, nazwijmy to takich, które mogą być podjęte przez algorytm, tak? Czyli takich powtarzalnych, tak?
Czyli pewnie w dużej mierze powtarzalne, prawda?
Powtarzalnych. Nawet jeżeli ten algorytm ma jakiś tam artificial intelligence i tak dalej, on też się uczy, on też analizuje, to ma za zadanie uwolnić tą energię, uwolnić ten czas, uwolnić tą myśl, prawda? Bo tutaj też myślę, Mateuszu, że powinniśmy poruszyć ten wątek. Myśl człowieka to też taki element wyczerpywalny, tak jak siła fizyczna, prawda? Czyli to nie jest tak, że każdy jest w stanie podejmować mnóstwo decyzji, być bombardowany zewsząd danymi i utrzymywać taką sprawność umysłową, prawda?
Tak, oczywiście to zgodzę się z Tobą zresztą. Trochę to, o czym Ty wspomniałeś, <clears throat> wydaje mi się, że łączy się z takim tworzeniem esprit de corps. My tutaj budujemy organizację, właśnie relacje między ludźmi, jesteśmy do ich dyspozycji, supportujemy młodszych pracowników w ich rozwoju, co wspiera organizację, ale jeżeli mamy taką sytuację, w której ta energia przed momentem przez Ciebie wymieniona jest zużywana w analizowaniu dziesiątek albo i setek tabel, łączeniu wyników i podejmowaniu na ich podstawie decyzji, to rzeczywiście menedżer, nieważne którego szczebla, jest po prostu na koniec dnia zmęczony i pewnie ma mniej siły i ochoty, żeby pójść do poszczególnych zespołów, odwiedzić je, pogadać, poznać opinie aktualne wrażenia z tego, co się dzieje w biznesie i tak dalej, i tak dalej. Ale co, mam jeszcze jedno pytanie, może takie na finał, bo oczywiście wszystkich zachęcamy do tego, żeby zapoznać się z wynikami tego projektu, bo mówiłeś o takim efektywnym finiszu już projektu, natomiast mamy przed sobą, mam nadzieję, wydarzenie nie tylko efektywne, ale i efektowne, zaplanowane w ramach naszej konferencji uczelnianej WSL Forum.
Mhm.
Mamy debatę NEXTLOGu, w której spotkają się zarówno realizatorzy projektu, jak i goście z instytucji edukacyjnych, z instytucji, z organizacji biznesowych. Czego się spodziewasz po tej rozmowie?
Spodziewam się przede wszystkim wymiany doświadczeń i wymiany myśli na temat tego, jak budować kompetencje łańcucha dostaw przyszłości. Tak? Dlatego, że tak jak powiedziałem, ta sfera techniczna, ta sfera analityczna, ona tak do końca nie jest naszą domeną. Mówię tutaj o naszą, czyli identyfikuję się z takim gronem logistyków oczywiście. To jest domena zupełnie osób z innych branż. Tak? Natomiast my jako logistycy powinniśmy jak najlepiej czerpać wyniki ich pracy, a żeby to zrobić, to tak naprawdę musimy wytworzyć kompetencje nie tylko w wąskim zakresie menedżerów, ale tak naprawdę w szerszym zakresie osób związanych z logistyką do wykorzystywania tych narzędzi, tych metod. I myślę o tym, że żeby wytworzyć te kompetencje w jak największej grupie osób, potrzeba zebrać, jak najlepiej zidentyfikować sytuację obecną. Czyli myślę tutaj zarówno o tym, jak kształcimy, ale też to, jakie potrzeby zdefiniowane są przez biznes, abyśmy mogli takich specjalistów dostarczać. I teraz
Czyli edukacja odpowiadająca na potrzeby biznesu, a nie istniejąca sama dla siebie.
dokładnie tak. Ja nie chciałbym oczywiście, ja oczywiście zdaję sobie sprawę z potrzeby edukacji jako takiej, żeby ona była po to, żeby była edukacją, ale czy logistyka jest miejscem akurat dla tego typu edukacji, nie byłbym już do końca przekonany, prawda? Natomiast właśnie spodziewam się po tej debacie tego, że wymienimy się, to będzie taki suplement do badań, które wykonaliśmy, tak? Czyli badania, rzeczywiście badania ilościowe, tak jak powiedziałem, odpowiednia próba wielkości, próba przedsiębiorstw. Natomiast debata to zawsze debata, to jest ta dynamika, to jest to zestawienie takie na bieżąco tych potrzeb definiowanych przez biznes, tak jak powiedziałeś, bo będą też przedstawiciele biznesu brali udział w tej debacie. Będziemy mieli także osoby związane bezpośrednio z tworzeniem takiego środowiska programowego dla nauczania i wreszcie będziemy też mieli przedstawicieli właśnie naszego konsorcjum projektowego. Tak? W związku z czym
To będzie wydarzenie H to H.
no,
Human to human. Bez udziału maszyn.
myślę, że tak. Maszyny będą wyłącznie po tej drugiej stronie, <laughs>
Jasne.
będą nas nagrywały. Natomiast spodziewam się także wiele, nie tylko po tej debacie, która będzie miała miejsce, dlatego że w ramach tej konferencji przygotowujemy również warsztaty. Tak? Bo debata to debata, weźmie w niej udział 5 osób, prawda? Czyli to będzie taka, myślę, że bardzo dobry początek, dobra reklama do tego, aby wziąć udział także w warsztatach. Warsztaty to już nieco inna dynamika, to już jest bliższa relacja, przede wszystkim jest taka relacja nadawca-odbiorca, dzięki której będziemy mogli w ciągu trwania tych warsztatów będziemy w stanie zidentyfikować po pierwsze taki feedback na temat wniosków, które wyciągnęliśmy z badań, to raz, a dwa, liczymy na to, że jak to w każdych badaniach, prawda, zawsze jest jeszcze further research, coś jeszcze jest do zrobienia, prawda, a zatem będziemy tutaj mogli absolutnie zidentyfikować także nowe pola, które nie zostały jeszcze przez nas, nie zostały przez nas odkryte w ramach badań, które przeprowadziliśmy. I tego się spodziewam, na to liczę w czasie tego wydarzenia, które tutaj współorganizujemy.
Świetnie. Wobec tego zostaje nam tylko i wyłącznie zaprosić słuchaczy do udziału, do przysłuchiwania się debacie. Będzie też szansa na zadanie pytań, będzie część otwarta tej debaty.
Oczywiście.
A wszystkich, niezależnie od tego, czy zdążą na debatę, czy nie, zapraszamy do tego, żeby zainteresowali się wynikami projektu NEXTLOG, w którym Wyższa Szkoła Logistyki była jednym z polskich partnerów.
Ja jeszcze podsumuję, jak to obecnie na YouTubie, link w opisie. <laughs>
Otóż to. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.